Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Wyszło na to, że zanim Microsoft wypuści na rynek swoją hipotetyczną przenośną konsolę wzorowaną na Switchu, zagramy najpierw Xboxowe tytuły na sprzęcie od Nintendo i uwaga, również na PlayStation. Za nami Nintendo Direct Partner Showcase, w trakcie którego dowiedzieliśmy się, jakie tytuły ze stajni Xboxa trafią w najbliższym czasie na popularnego Switcha. Mowa tam była o dwóch tytułach, ale kilka chwil później Xbox odsłonił wszystkie karty i dowiedzieliśmy się, w co jeszcze zagrają właściciele konsol Nintendo oraz Sony. Po tym jak Phil Spencer zapowiedział, że wkrótce dowiemy się, jakie to cztery ekskluzywne tytuły Xboxa trafią na konsole innych producentów, od razu ruszyły spekulacje i trzeba przyznać, że miłośnicy gier dobrze wytypowali. Mowa bowiem o następujących tytułach. Pentiment. Gra zadebiutuje na PlayStation 4, PlayStation 5 oraz Nintendo Switch już 22 lutego, czyli z dnia na dzień. Pentiment jest owocem pracy Obsidian Entertainment. Osobiście grze poświęciłem sporo czasu, ale ze względu na mój słabnący wraz z wiekiem wzrok musiałem przerwać tę wciągającą przygodę. Głównie dlatego, że wszystkie dialogi prowadzone są w formie tekstowej, a w moim przypadku tekst i ekran nie zawsze idą w parze. Niemniej historia wciąga, jest zabawna, wzruszająca i intrygująca. Naszym zadaniem jest rozwiązanie zagadki tajemniczego morderstwa w pewnym niemieckim opactwie w czasach, gdy przepisywane latami przez mnichów księgi stopniowo były wypierane przez druk. Pentiment może okazać się dobrym materiałem na przenośną konsolę, bo można go potraktować jako książkę i poznawać historię bohaterów gry w dowolnie wybranym przez nas czasie i miejscu. Gra idealna na długą podróż pociągiem lub samolotem. Hi-Fi Rush. Następny w kolejce tytuł będzie miał swoją premierę 19 marca, ale tylko na PlayStation 5, a nie tak jak wcześniej spekulowano również na Nintendo Switch. Hi-Fi Rush od Tango Gameworks jest moją ulubioną grą 2023 roku. Wcielamy się tutaj w postać Czaja, który wraz ze swoją ekipą rzuca wyzwanie skorumpowanej korporacji. W rytm muzyki przemierzamy kolorowy świat, walcząc z różnej maści robotami i korporacyjnymi bossami. Dużym atutem gry jest świetna, zwiększająca immersję lokalizacja na język polski. O ile trochę wątpię w to, że Pentiment poza Xboxem osiągnie spektakularny sukces, o tyle wierzę, że Hi-Fi Rush może spotkać się ze sporym zainteresowaniem właścicieli PlayStation. Grounded. To trzeci z trafnie wytypowanych przez fanów tytułów, który na konsolach PlayStation 4, PlayStation 5 oraz Nintendo Switch wyląduje 16 kwietnia 2024 roku. Grounded to uznana i niezwykle wciągająca gra kooperacyjna i podobnie jak Pentiment jest stworzona przez ekipę Obsidiana.
Co ważne, dla graczy zostanie udostępniony crossplay, co oznacza, że w ogródku będą mogli spotkać się zarówno gracze z Xboxa, PC, Switcha i PlayStation. Szykuje się zatem niezła zabawa. Wcielamy się tutaj w zmniejszone do rozmiarów mrówki dzieciaki walczące o przetrwanie w ogródku pewnego ekscentrycznego naukowca. I choć przysięgałem sobie, że od survivali będę się trzymał z daleka, tak muszę przyznać, że Grounded ma swój niepowtarzalny klimat. Spędziłem w tej grze bowiem wiele godzin i nie uważam tego za czas stracony. Pamiętajcie jednak, że mimo bajkowo-dziecięcej aparycji jest to gra, w trakcie której niejednokrotnie przechodziły mi ciarki po plecach. Sea of Thieves. Ostatnia gra ze sławetnej czwórki zadebiutuje wyłącznie na PlayStation 5 30 kwietnia. Również tutaj dla miłośników pirackiej przygody będzie dostępny międzyplatformowy crossplay. Czas zatem złapać za kordelasy i wypatrywać z bocianego gniazda żaglowców do złupienia. Jest to tytuł, z którym wiele do czynienia miałem, ale wiem, że zgromadził pokaźną grupę fanów i to grono z pewnością będzie się powiększać. Wiemy już zatem, kim jest Wielka Czwórka oraz kiedy rozpocznie bój o uwagę graczy na innych platformach. Dla jednych fanów Xboxa to tylko 4 tytuły, a dla innych aż 4, zwiastujące upadek marki jako producenta konsol. Realia rynku są jednak takie, że nawet prezes Sony, Hiroki Totoki, zapowiedział agresywniejsze wykraczanie ze swoimi tytułami poza PlayStation. Oczywiście po to, żeby interes przyniósł większe zyski. W przypadku Sony strategia jednoczesnego wypuszczania tytułów zarówno na konsolę, jak i PC może mieć sens, patrząc na świeżą premierę Helldivers 2, gry, która od kilku dni jest na ustach niemal wszystkich graczy. Czy po poważnej stracie wartości swoich akcji na giełdzie Japończycy zdecydują się celować również w konsolę konkurencji, nie wiadomo. Wiadomo jednak, że Xbox się nie waha i liczy na uszczknięcie odrobiny zawartości portfeli rzeszy nabywców Switcha i PlayStation. Z perspektywy potencjalnych korzyści finansowych jest to w pełni uzasadniona decyzja. Zresztą, co tu gadać, Minecraft od lat króluje na innych platformach, przynosząc Microsoftowi ogromne zyski. Czy te 4 tytuły okażą się jaskółkami zwiastującymi zmianę na rynku gier i większe otwarcie wydawców na inne platformy niż własne? Zobaczymy. Na razie jednak wiele na to wskazuje, bo koszty gier idą w górę. Czas ich produkcji się wydłuża, a graczy wcale nie rodzi się więcej. Wykraczanie poza utarte schematy ekskluzywności wydaje się nieuniknione, a mówią o tym zarówno Phil Spencer, Satya Nadella, prezes Microsoftu, ale i nawet wspomniany już prezes Sony Hiroki Totoki. Co ciekawe, w kontekście jego wypowiedzi na temat ekspansji na inne platformy, nikt nie dopatruje się rychłego upadku PlayStation, ale o tym może innym razem. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.